Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem Newsweeka jest pan Łukasz Kamiński, nowy prezes Instytutu Pamięci Narodowej, wybrany właśnie dzisiaj przez Sejm. Gratuluję wyboru, panie prezesie.
Dziękuję bardzo, ale chciałbym zwrócić uwagę, że to jeszcze nie koniec procedury, jeszcze głos ma Senat.
Tak, ja wiem. No ale prawdopodobnie też wybierze pana, ponieważ Platforma Obywatelska ma tę większość i PiS też ma senatorów, a te oba ugrupowania pana poparły. Panie prezesie, taki właśnie spór wokół pana ostatnio wybuchł wokół tego, czy pan właściwie chce kontynuować spuściznę świętej pamięci Janusza Kurtyki, czy raczej coś zmieniać? Co by pan chciał kontynuować, co pan chce zmienić?
Może zacznę od takiego stwierdzenia, że tak trochę niezauważany jest ten element kontynuacji, który jest od samego początku, że te zmiany prezesów, które do tej pory następowały, czyli przede wszystkim zmiana w roku 2005, nie oznaczały aż tak radykalnej rewolucji, jak czasem się wydaje. Pewne zadania ustawowe są określone od samego początku, więc wydaje mi się, że generalnie w Instytucie Pamięci Narodowej przez cały ten okres przeważa ten element kontynuacji, natomiast na pewno każdy prezes chce odcisnąć jakieś swoje trochę tutaj osobiste piętno, oczywiście w granicach regulowanych ustawą. Ja chciałbym, żeby może Instytut Pamięci Narodowej pracował trochę sprawniej niż do tej pory.
Sprawniej to znaczy na przykład przeprowadzić lustrację bardziej sprawnie, szybciej, tak?
Chociażby mamy problem związany... Tak, jest to jeden z tego typu problemów, chociaż wydaje mi się, że generalnie istotniejszym jest problem tempa udostępniania akt, które jest niesatysfakcjonujące zarówno dla osób pokrzywdzonych, jak i dla badaczy czy dziennikarzy, którzy z nich korzystają. I tutaj widzę pewne możliwości dokonania zmian.
No właśnie. No właśnie, a z czego wynika ten problem z tempem i co tu można zmienić? Czy to wymaga zmian ustawowych, czy można w ramach tych procedur, które są?
Nie, to wymaga przede wszystkim zmiany istniejących procedur, bo mało kto już pamięta, ale kiedy powstał Instytut Pamięci Narodowej, cały zasób archiwalny praktycznie miał klauzulę tajności. W związku z tym procedury zostały dostosowane do tej sytuacji. W chwili obecnej jesteśmy już w takim momencie, że cały ten dostępny zasób już jest jawny. W związku z czym najwyższy czas zmienić procedurę, oczywiście trzymając się zapisów ustawowych, ale moim zdaniem można tutaj bardzo dużo pracy zaoszczędzić, a dzięki temu też przyspieszyć.
Czyli zwykli obywatele, jeżeli będą chcieli obejrzeć swoje teczki, nie będą musieli czekać rok, tak jak często bywało do tej pory, tylko rozumiem, że szybciej.
Myślę, że w największym stopniu to przyspieszenie odczują historycy, ponieważ historyk zamawia konkretny materiał, który go interesuje. Natomiast w przypadku osób pokrzywdzonych mamy do czynienia z koniecznością przeprowadzenia kwerendy, czyli sprawdzenia w ogóle, jakie materiały na temat tej osoby znajdują się w instytucie, więc tutaj nie da się wprowadzić takiego udostępniania, powiedzmy, z dnia na dzień, czy nawet z tygodnia na tydzień, ale na pewno też można znacząco będzie ten proces przyspieszyć.
Bardzo często pojawia się taki postulat, żeby ujawnić wszystkie teczki i że to jakby rozwiąże problem wykorzystywania politycznego i tak dalej materiałów dawnej SB. Czy pan uważa, że powinno się ujawnić wszystko, czy dobrze jest, że jednak jest to jakoś według jakichś tam procedur udostępniane?
Moim zdaniem te procedury, które obecnie są określone w ustawie, które zakładają powszechny dostęp w przypadku akt osób publicznych oraz dostęp dla badaczy oraz dziennikarzy do pozostałej części zasobu, jest dobrym rozwiązaniem. Musimy pamiętać, że jest to materiał historyczny nader trudny, wymagający pewnej specjalistycznej wiedzy, aby móc go właściwie zinterpretować, więc myślę, że to udostępnianie tej wiedzy opinii publicznej za pośrednictwem zarówno badaczy, jak i dziennikarzy jest tutaj właściwą drogą.
I w ustawie rozumiem, że nic pan by nie zmienił. Nie wiem, na przykład krytykowane kiedyś było zakres ludzi, którzy podlegają, zakres funkcji objętych lustracją, że to właśnie powoduje ten zator, bo jest tyle osób do sprawdzenia przez pion lustracyjny, że nie sposób tego zrobić w określonym czasie. Czy tutaj na przykład nie powinno się ograniczyć tej liczby ludzi?
Myślę, że rolą prezesa Instytutu Pamięci Narodowej jakby nie jest proponowanie nowelizacji ustawy, ale po prostu wykonywanie aktualnego stanu prawnego, natomiast być może parlament, obserwując właśnie pewne problemy, sam dojdzie tutaj do jakiejś konkluzji.
Czy sporo napięcia, sporo kontrowersji ostatnio także wobec pana wzbudziła kwestia książki, słynnej książki o Lechu Wałęsie, SB Lech Wałęsa, Sławomira Cenckiewicza i Piotra Gontarczyka. Czy pan jako prezes też by zdecydował się na wydanie takiej książki, czy nie?
Ja wolałbym nie wracać może do przeszłości, ale powiedzieć o pewnej swojej tutaj wizji. Moim zdaniem rolą prezesa Instytutu Pamięci Narodowej jest przede wszystkim pilnowanie, aby pewne ustalone procedury, które też powinny być znane opinii publicznej, były zawsze przestrzegane, żeby kryterium publikacji jakiejkolwiek książki czy artykułu były przede wszystkim merytoryczne i tego będę pilnował, żeby opinia publiczna miała poczucie, iż te książki, które są publikowane przez Instytut Pamięci Narodowej, są rzeczywiście na wysokim poziomie merytorycznym.
Ale rozumiem, że czy na przykład trudna tematyka, bo wiadomo, że to jednak budzi emocje, choćby właśnie w sprawie Wałęsy, to jest dobry przykład. Czy trudna tematyka badawcza będzie pana odwodzić od na przykład planów publikacji, czy to nie będzie dla pana miało znaczenia?
Myślę, że to jakby skala trudności nie jest tutaj kryterium, tylko jakość przede wszystkim publikacji, ale chciałbym też przypomnieć, że Instytut Pamięci Narodowej generalnie został powołany do opisywania spraw trudnych i bardzo trudnych. Z jednej strony kwestii zbrodni, z drugiej strony kwestii funkcjonowania reżimu komunistycznego, w tym także, choć nie wyłącznie, tego elementu uwikłania niektórych osób, więc myślę, że na to musimy być przygotowani, że tych trudnych spraw jeszcze na pewno wiele jest przed nami.
Czyli na naciski polityczne i sugestie polityczne nie będzie pan nie będzie pan podatny.
Nie, absolutnie nie. Chciałbym być absolutnie niezależny od tego typu sugestii.
W niektórych wypowiedziach pojawiało się też stwierdzenie, że troszkę inaczej by pan spojrzał na pion śledczy IPN-u niż do tej pory.
Znaczy, to nie jest kwestia innego spojrzenia, bo przede wszystkim trzeba zacząć od stwierdzenia, że prezes Instytutu Pamięci Narodowej w zasadzie ma bardzo niewiele narzędzi, jeśli chodzi o administrowanie czy zarządzanie poszczególnymi śledztwami.
Na czym to miałoby polegać?
W zasadzie jest to całkowicie autonomiczna sprawa prokuratorów. Natomiast ja chciałbym przygotować Instytut Pamięci Narodowej na trwający już proces ograniczania liczby zbrodni, które mogą być ścigane. On się będzie z biegiem czasu nasilał i to jest po prostu kwestia znalezienia pewnych rozwiązań organizacyjnych. Z drugiej strony to, co prezes może zrobić, co chciałbym zrobić, to zorganizować taką akcję przypomnienia, jakie jeszcze kategorie zbrodni mogą być ścigane, przekazania tej informacji do opinii publicznej z apelem, aby te osoby, które dysponują informacjami, mogą zeznawać jako świadkowie, być może dysponują jakimiś dokumentami, zechciały się podzielić tą swoją wiedzą z prokuratorami.
Ale czy te słowa oznaczają, że to na przykład oszczędności budżetowe, jeżeli będą gdzieś w IPN-ie, to właśnie w pionie śledczym?
Ustawa bardzo jednoznacznie stanowi, że koszty śledztw ponosi Skarb Państwa, więc tutaj też nie ma takich możliwości. Na pewno do ostatniego dnia, kiedy dana kategoria zbrodni może być ścigana, te śledztwa będą kontynuowane.
Rozumiem. Dziękuję bardzo, panie prezesie, za rozmowę. Naszym gościem był dzisiaj pan Łukasz Kamiński, nowy prezes Instytutu Pamięci Narodowej.
Dziękuję bardzo.